Siemka, hejka, sklejka, do widzenia. Witam was bardzo serdecznie w S C P Unity. Oczywiście, że tak. Dlaczego by nie? Jest godzina dwudziesta piąta. Trzeba się zabrać za jakiegoś horrora. Mamy język polski. Nazwiemy się Lewandowski. <laughs> I co ja tak tutaj jakieś rymy w ogóle, że napisałem Lewandowski. Teraz napisałem Lewandowski, dobrze. Lewandowski. Rozpoczynajmy grę. Mam trochę mały uraz do tej gry, dlatego że tu nie jest pełny polski, patrzcie. Grr. Są na nas wściekli twórcy gry i nie chcą, żebyśmy w to grali, bo są grr. S C P sto trzydzieści, oczywiście ja raz grałem w S C P, jest na kanale, jeżeli chcecie, zobaczcie to sobie tutaj. Ja sobie zastanowiłem się, że nagram tą wersję, gdyż jest ona epicka, po prostu jest ona... Aj, ała. To za było za głośne bardzo. Dobra. D- mamy ręce. Super, nareszcie. Ktoś coś dobrze wykombinował. Dobra, łapiemy się za szczękę. Dobra, krew nam nie leci. A, bo tutaj autorzy nam pokazują ręce, że wiecie, że inne gry nie mają rąk. <laughs> Wiecie, trzeba się trochę popisać. Ale nie mamy nóg. No to mamy ręce, ale nie mamy nóg. Super, to jest coś innego. Możemy to wziąć? Gaśnica. Uwaga. Mogę to wziąć? Mogę przybliżyć. Uwaga, śliska podłoga. No wiemy, że to śliska podłoga, jak sami widzicie. Ten pan poślizgnął się na mokrej podłodze i no niestety umarł. Nie będzie go dalej. Trzeba było stać normalnie. O, tam się coś stało. Niedobrego. Można skakać? Nie, tak jak normalnie. Dobra. Tu nic nie ma. Nie mamy latarki, szkoda. Nie możemy nic więcej otworzyć? Nie, tylko jedno możemy otworzyć. Okej. Z tego co wiem, była tu apokalipsa S C P. Nikogo tu nie ma? Co to jest? Jakieś okruszki. Dobra, ale tu nie mam latarki. O! Zamknij się, Rusku. Good floor. Tam, ej, mamy coś tu. Nie widzę. S C P trzy tysiące. Ło. Dobra. Możemy tu coś sobie przeczytać. Tu coś mamy. Mamy sprinta. Dobra, zamknijmy to sobie. A może tego trzeba wysłuchać? A ja mogę do was zadzwonić? Halo, czy mógłbym zamówić jedną margaritę z podwójnym serem? Dobra, chyba pomyliłem kanały. A wy idziemy stąd. Nie będziemy tu dłużej siedzieć. Boję się trochę, bo ja mało gram w S C P. Mogę wziąć jego latarkę? Nie.
A nie, czekaj, to chyba... O kurde, czekajcie, bo jest jeden mały problem. Ja pod F pięć mam nagrywanie i tak trochę kiepsko będzie. O, jest. A przerwało mi nagrywanie? Dobra, ja sobie jeszcze trochę przyciszę grę, bo to jest za głośne. O! Kto to jest? Z tego co ja wiem, tutaj niektóre potwory mają zmienione... Jak to się nazywa? O matko, czy to jest sto siedemdziesiąt trzy? Tak, to jest sto siedemdziesiąt trzy, dobra. Padaj. On nie może otwierać drzwi, bo to jest tylko zwykły głupi posąg. Tu nie można wejść, bo jest krzyżyk. Dobra. Dobra, zamknijmy to. Niech sobie nie myśli, że może tu wejść. Dobra, co my tu mamy? Ja sobie tu będę zamykał drzwi na wszelki wielki. Jakbyście chcieli więcej S C P, mówcie, nagram. Nie ma takiej opcji, że nie. Mamy kolejne okruszki. Ja bym chciał latarkę, wiecie? Chyba że tu nie można mieć latarki. Czy ja chodzę w kółko? Chyba chodzę w kółko, ej lol. A nie, jednak jest coś nowego. Hmm. Mogę tym sobie... Energy Press. Nie no, pewnie jakbym do nich zadzwonił, to by mnie... I... Że jestem klasą D i powinienem zostać stermino-, stermitowany. Dobra, mamy nowy korytarz. Dobra, co my tu mamy? Mamy zablokowane przejście. Zablokowanym przejściem. Nie no, tu jest znowu takie gówno, to ja nie chcę. My sobie pójdziemy gdzie indziej teraz. Tędy pójdziemy. Mamy zakręt. Co to jest? sześćset pięćdziesiąt Euclid. Nie można wejść. Dobra, no to nie. To skoro nie można, to tam nie powinniśmy wchodzić. To jest zablokowane. Tu mamy kosz na śmieci. Możemy się tam schować. No, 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 no. S C P sto siedemdziesiąt trzy. Weźmy, co to jest? Dokumenty. Dokumenty chcę. A czyż tu były doku-, ekwipunek? Mapy, status, ekwipunek, konwix. S C P sześćset pięćdziesiąt. Nie jest po polsku, więc wam nie przeczytam, co to jest. O, w mordę jeże, że to zwierzę, a to kto? To jest ten S C P sześćset pięćdziesiąt, a? Trudno. Coś tam widziałem. Ale mi się chyba wydaje. Ja muszę stąd uciekać. O, nie, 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 nie. O, ten drugi to się też tutaj się zgrali. O Jezu. Dwóch się zgrało. Super. Ej, no nie, on mi tu będzie chodził teraz. Za, zawału dostanę zaraz. Dobra, ja mam taki świetny pomysł, że ja tu otworzę drzwi. On zniknął? Nie, jest, dobra, on sobie tu... O Jezu, a ten no... A ten to może sobie... Sto... Dobra. O Jezu, jak on chodzi. Tak... Papa frajerzy. Nie umiecie otwierać drzwi, bo nie jesteście ludźmi. O!
Ja się kręcę. Ja idę tu. Ja idę tu. Ten będzie teraz za mną chodził. Dobra, mam przynajmniej towarzysza. Tylko nie wystrasz mnie na śmierć, dobra? A, zamknął się w drzwiach, frajer jeden. Co my tu mamy? Idzie za mną? Nie, nie idzie za mną. <laughs> Frajer. Zamknijmy to. On za nami chyba nie będzie już chodził. Już chyba nas zostawił w spokoju. Jakieś komputery. Laptop. O, jaki laptop najnowszej generacji. Dobra, tu mamy czerwony blue screen. Najpotężniejszy z blue screenów. A, tu były drzwi otwarte. Idziemy teraz z tej strony. Dobra, jesteśmy gdzieś indziej. Zobaczmy. Tu coś jest. A mogę sobie latarkę zapalić. Świetnie. Mogę się pobawić w tego. Co my tu mamy? Jakieś dokumenty. Jezus Maria. Tutaj długo chodzenia będzie. Dużo chodzenia będzie. Jezu, tam nie wchodzę, tam jest ciemno. Nie wiem kompletnie gdzie iść. Pójdziemy tędy. O! Coś się ładuje. A, to jest zablokowane. O! S C P dziewięćset czternaście tysiąc czterysta czterdzieści dziewięć. No dobra, zobaczymy, co ta gra ma dalej dla nas do przykro... A ten przystojniak do nas nie idzie? Nie. Znudziło mu się. Dobra, zobaczmy. Tędy co możemy pójść? Ta, to zaraz, nie, albo nie w... Dobra, a tutaj co mamy? Mamy śluzę. Śluza! Dobra, śluza. No, chcę iść dalej. To jak w Outlaście normalnie. Dobra. To kolejna śluza. To jest też zrobione randomowo? No jakoś tak dziwnie bym powiedział. Dziwnie zrobione randomowo. Że śluza ze śluzą. Czy ja jestem w tym samym miejscu? Nie, tam jest zamknięte. Tam jest zamknięte, to po co ja mam tam iść? I teraz zobaczmy tutaj. Tu mamy coś nowego. Ja nie będę zamykał za sobą drzwi, bo po co, tak? Chyba że mi zaraz S C P sto siedemdziesiąt trzy wyskoczy. Co to jest? Ktoś tu był. Niedobry. Niedobry. Był ktoś tutaj. Uff. S C P pięćset. Czy to nie jest przypadkiem tabletka? Nie ma jej. Jest! S C P pięćset. Tabletka. Super. Znam tego S C P. S C P siedemset czternaście. Co to jest? The Ring. F-pikunek.
A teraz gdzie to jest? Ja to wziąłem. O, jest! S C P pięćset, S C P siedemset czternaście. To pięćset to wiem, to jest tabletka uzdrawiająca, ale S C P siedemset to ja nie wiem, co to, co to jest? Medical help. O, super. H P. Kaczka jakaś. Ja sobie zrobię saving. O nie. Gdzie on jest? Był tu ktoś! Czy ja dostaję zatwardzenia? Ej, a ja już nie chcę, mogę oddać? Ej, lol, bo tu ktoś stał. A jak używałbym pie... O. Nie, może wiecie co? Ja... Yy... Kurde. Więc... Kurde, a teraz wczytać bym chciał. A jak jeszcze raz dotknę? Tutaj ktoś stał. Czy coś jest? Nie. Ej, ja dobrze robię, że tego dotykam? Nie, może się uleczę pięćsetką. Mogę wziąć jeszcze jedną? Tylko jedna jest. Dobra, wiecie co? Ja chyba wczytam grę. O, to jest ten cwaniak, sześćset pięćdziesiąt. Ja go nie lubię. On mnie straszy. Mam nadzieję, że już go więcej nie zobaczę. On jest takim manekin typu sto siedemdziesiąt trzy, ale takim gorszym, bo przy nim można zawału dostać. Dobra, mam pięćsetkę, mam wszystko, dobra. Tutaj tego debila nie ma. Dobra, czyli stąd możemy iść. O, co? Patrzcie, co on zrobił? Zrobił T-pose'a. Znaczy A-pose. Ha! Fajnie masz, kolego. Pokazujesz mi się w fajnych pozach. Znaczy, nie fajnych. Eee, to było straszne, ja tu więcej nie przychodzę. Już się zacząłem srać. Tutaj co było? Czy to był ten zamknięty pokój? Tak, to po co ja tam? Ej, czekajcie, bo tu coś jeszcze było. Okno. O. Tam można wejść. Ej, patrzcie, tu coś jest. S C P tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć. Safe, bezpieczny. Maska to jest. Już wiem, co to za maska jest. To jest... Y... Co? Co? O! Zamknij to. Zamknij to. Niech on to nie wychodzi. Uciekamy szybko stąd. Tu coś było, nie! O! Co to? O! Co to jest? Kto to jest? O mój Boże, nie. To... O nie, co to jest? A! Co?
Nie mogę teraz stąd wyjść. Szybko! Szybko! Tędy! O Boże, święty! Ej, co to jest? Kto to za cudak? Czy to jest sto sześć? To strasznie do-, dobry ten sto... O matko święta! Nie, no to tędy nie idę. O nie, idzie. O matko, jeszcze ten debil. Ej, Pose, do widzenia. Szybko! O nie, no co on tu robi? Dobra, dobra. Dobra, on tu zrobił kucaka. Co on? Zostawił mnie czy co? Chyba mnie zostawił. Ja pierdzio! Ale akcja. Hu, hu, hu. Dobra, chodźmy tu. Dobra, to jest coś wielkiego. Ty, to jest jak w Outlaście. Ta piosenka jak w Outlaście jest, nie? Piosenka jak w Outlaście. Też jak takie coś za-, zauważyliśmy. To jest winda jakaś. Czy to jest winda do nieba? Ło, ciup. Dobra. Ło, ja wam powiem, że ja się takiej akcji nie spodziewałem. Możemy jechać na górę czy na dół? No to idziemy na dół chyba, nie? Ale akcja. Jak się wystraszyłem tej sto sześć, a ja nie wiedziałem, że to jest sto sześć. Ja myślałem, że to jest ktoś level trzeci. O! To kolejny martwy. Nie chodzi się podczas mokrej tej kałuży. Mo-, podczas mokrej podłodze. Match machine... O! Ładują się bonusy, dobra. Kolejne bonu-, bonusy się ładują. O nie. Czy to będzie plaga? Nie wiem. Ja bym zamknął drzwi na wszelki. Nie no, tu nie ma światła. Ja potrzebuję latarki. Mamy kolejne przejścia. To się coraz straszniejsze robi. A ten cudak idzie? Nie. Stawił sam je w końcu. A może pójdziemy do jaszczurek, jeżeli tu są w ogóle. Ej, czy to jest korytarz bez tego? Korytarz bez końca? O nie, dobra, to jest korytarz, korytarz z panem S C P sto siedemdziesiąt trzy, ja podziękuję. O nie, ja go tu muszę wpuścić, bo nie przejdę. Dobra, na ile ty będziesz sięgać? A? O my god, jaką blisko. Dobra, ja panu podziękuję, do widzenia. Dobrze, że on nie umie drzwi otwierać, bo wtedy byłoby kiepsko. A przynajmniej w tej grze, bo pamiętam, że w S C P chyba umiał otwierać drzwi.
Kolejne S C P. S C P z dziesięć siedemdziesiąt dziewięć. S C P sto siedemdziesiąt osiem. S C P dwieście siedem. A to jest kola zwykła, no co wy? Co my tu mamy? sto siedemdziesiąt osiem, a tu jaki jest? dwieście siedem, to nie. To jest... To jest okulary trzy D, z tego co wiem, przez to się ma potwory. To są wszystkie S C P? Co? Pa! Co to jest? S C P trzy tysiące Taumiel. Security Admin... Proc... O nie! Znowu ty? Znowu ty? Ej! O! Lewandowski, orzeł śląski. Co? E, no to tak, to był S C P. Jeżeli chcecie więcej S C P, <laughs> piszcie w komentarzach. Ja się boję, ostry jestem, a to jest S C P Unit. Do następnych odcinków. Cześć!